W piątek na Rynku Wielkim mieszkańcy naszego miasta mogli zobaczyć czołgi, pojazdy pancerne, a wszystko to z okazji święta pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej, w której skład wchodzi również zamojski garnizon. W rozmowie z naszą redakcją kapitan Zbigniew Gierczak podkreślił, że w tym roku pierwsza część obchodów, zgodnie z zarządzeniem dowódcy garnizonu, odbywała się w Zamościu.
Dzisiejsza uroczystość związana jest ze świętem pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej. Święto pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej obchodzone jest dwunastego października i podzielone jest na dwa, dwie, na dwa etapy. Pier-, w pierwszym etapie świętujemy w garnizonie Zamość, w drugim w, w garnizonie Wesoła, ponieważ pierwsza Warszawska Brygada Pancerna stacjonuje w czterech garnizonach. W garnizonie Wesoła, Zamość, Siedlce i Chełm. Decyzją dowódcy brygady każdego roku w innym garnizonie organizowane jest święto. Tegoroczne przypada na garnizon Zamość.
W trakcie uroczystego apelu na Rynku Wielkim dowódca brygady generał Stanisław Czosnek wręczył odznaczenia. Podczas tego wydarzenia mieszkańcy Zamościa mogli obejrzeć pokazy musztry paradnej oraz wnętrza prezentowanych na Starówce czołgów i pojazdów pancernych. Po zakończeniu części oficjalnej na Rynku Wielkim dalsze uroczystości przeniosły się na teren klubu garnizonowego, gdzie odbył się piknik rodzinny. Dla dzieci przygotowano wiele atrakcji, w tym dmuchane miasteczko oraz liczne gry. Oczywiście nie mogło również zabraknąć występów artystycznych.